Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Piątkowy poranek w Radiu Fiat i w piątkowym poranku będziemy Państwa zachęcali do spędzenia miłego wieczoru sobotniego. A jest bardzo ciekawa propozycja na sobotę wieczór, bo mamy Noc Muzeów. Noc w Muzeum Częstochowskim, o tym dzisiaj będziemy rozmawiali z naszym gościem, pani Katarzyna Ozimek, dyrektor Muzeum Częstochowskiego. Bardzo gorąco witam, pani dyrektor. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Ja sobie pozwolę na początek takie troszeczkę podchwytliwe pytanie zadać. W 2006 roku na ekrany kin trafił taki film Shauna Levy'ego z Benem Stillerem w roli głównej Noc w Muzeum. Czy pani widziała ten film? Może?
Tak, tak, widziałam ten film. <laughs>
<laughs> Tam się takie rzeczy dzieją, że te figury ożywają, eksponaty się ruszają i tak dalej.
No nie.
U nas w Częstochowie nie będzie takich sytuacji w Noc Muzeum.
Kto wie, kto wie, różne historie słyszało już to muzeum, były różne wystawy i o duchach przechadzających się po korytarzach też już opowiadaliśmy, więc kto wie. <laughs>
Zobaczymy. W każdym razie Noc Muzeów, już tak zupełnie poważnie mówiąc, pani dyrektor, to jest chyba jeden z takich najważniejszych promocyjnych dni, jeśli chodzi o popularyzowanie wystaw muzeów. W ogóle, nie tylko częstochowskiego.
Tak jest, jest to bardzo dobrze promowana ogólnie przez media impreza i to wciąż muzeum <laughs> jest potrzebne. Dzięki temu ten boom, który no niestety pandemia troszeczkę przystopowała na muzea, trwa i coraz więcej osób jest zainteresowanych naszą ofertą. Niektórzy w taką właśnie noc trafiają do muzeum po raz pierwszy i z tego bardzo się cieszymy. Część z tych osób, mam nadzieję, że duża, z nami zostaje.
Też byśmy tego sobie życzyli, pani dyrektor. Sporo tych wystaw, one to są właściwie stałe wystawy w Muzeum Częstochowskim. Troszeczkę być może do tych wystaw coś jest dołożone, bo są i spotkania, i rozmowy, i wykłady, czyli to wszystko będzie się wiązało właśnie z pokazywaniem wystaw w Muzeum Częstochowskim. Czy wieczór to jest taki czas, kiedy jakoś szczególnie te wystawy się ogląda? Lepiej być może?
Ogląda się je inaczej niż zwykle. Ja gorąco do tego zachęcam. Po prostu ta noc tworzy, ten wieczór tworzy zupełnie inny klimat do zwiedzania tych wystaw. Troszeczkę taka odświętna atmosfera się pojawia w tym dniu, dniu bliskim, dniu po prostu muzealnika, czyli takiemu świętu muzeów w ogóle.
Sporo tych punktów, jeśli chodzi o Noc Muzeum w Częstochowie. O tych najważniejszych, pani dyrektor, chcielibyśmy, żebyśmy opowiedzieli. Zaczynamy o godzinie 16, czyli to jeszcze będzie widno.
Wczesno, bardzo wczesny wieczór, ale też są propozycje dla najmłodszych i tutaj ogrywamy.
Tak, jeszcze będzie tak.
Tak naprawdę skupiamy się na tym, co jest dla muzeów najważniejsze, bo muzea dla odbiorcy to głównie wystawy. Ta oferta, którą proponujemy, przybliża ich tematykę, rozwija ją i przez to jest to atrakcyjne, bo często sami zwiedzając te ekspozycje nie wyszlibyśmy z muzeum z taką wiedzą, jaką możemy zdobyć właśnie w tę noc. Wiedza może też nie dla wszystkich jest atrakcyjna, ale to są po prostu atrakcje szeroko też popularne wykłady o bardzo różnorodnej tematyce. Jest o czym posłuchać i myślę, że na niejednej twarzy w związku z tymi opowieściami pojawi się uśmiech i nutka zaintrygowania przeróżnymi tematami.
No właśnie, bo jak przy okazji jakiejkolwiek wystawy mamy opowieści kuratorskie, to one wiążą się z takimi ciekawostkami, których na co dzień, odwiedzając muzeum, być może nie poznamy.
Zdecydowanie tak. I tutaj takie opowieści kuratorskie są na praktycznie wszystkich naszych wystawach stałych, ale też będzie można ich posłuchać na wystawach czasowych. Niebawem dobiegnie końca wystawa o dzielnicy Błeszno. Muzeum Częstochowskie ma taki cykl o częstochowskich dzielnicach. Tam będzie się można spotkać z doktorem Juliuszem Sętowskim, kierownikiem Ośrodka Dokumentacji Dziejów Częstochowy. A na wystawie Nakresy po zdrowie o uzdrowiskach ziem wschodnich dawnej Rzeczypospolitej opowie pan Tomasz Kuba Kozłowski, kolekcjoner, autor tej wystawy, autor scenariusza. Pan Tomasz porywa, po prostu porywa swoimi opowieściami, ma przepiękny radiowy głos i nie znam nikogo, kto by myślał o czymkolwiek innym słuchając pana Tomasza, niż tylko o tym, co on opowiada. I to są naprawdę przepiękne ciekawostki związane z tymi uzdrowiskowymi miejscami.
Będziemy oczywiście Państwa zachęcali do tego, żeby Państwo zaglądali też na stronę internetową muzeum, bo tam szczegółowo
Tak.
mamy rozpiskę, co o której godzinie, więc można sobie cały harmonogram jest gotowy.
Cały harmonogram.
Będzie można podczas Nocy Muzeów dowiedzieć się czegoś konkretnego o dziejach miasta Częstochowy, bo będzie spotkanie z panią Małgorzatą Szczęsną i z panem Mariuszem Grzybem. To są ludzie, którzy o Częstochowie wiedzą chyba wszystko.
Zdecydowanie tak i oni będą przybliżać zwiedzającym wystawę dzieje miasta Częstochowy i tutaj też warto wspomnieć, że to jest ostatni moment, żeby zobaczyć ją w tym wydaniu, bo Muzeum Częstochowskie otrzymało dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na jej modernizację. Niebawem będziemy rozpoczynać modernizację pierwszego etapu tej wystawy. Tym bardziej zachęcamy, bo będzie można już w przyszłym roku porównać sobie, jak opowiemy o niej inaczej w przyszłości.
Czyli rozumiem, że wystawa się rozbuduje, tak?
<laughs>
Ona się
Wystawa się po prostu zmieni, wystawa po prostu się zmieni i trochę też się rozbuduje. O dziejach Częstochowy oczywiście to wcześniej wspomniany dr Juliusz Santowski też opowie.
Obłesznie, to konkretnie, tak?
O Błesznie, dokładnie, konkretnie o Błesznie, ale też warto pojawić się w rezerwacie archeologicznym, żeby posłuchać o tych jeszcze starszych dziejach Częstochowy, o kulturze łużyckiej. Oprócz tych oprowadzań kuratorskich połączonych stricte z wystawami są też wykłady, spotkania. Pan Tomasz Kuba Kozłowski przedstawi nam jeszcze dwie propozycje. Oprócz tych oprowadzań kuratorskich będzie opowiadał o Józefie Piłsudskim, jego miłości do druskienników oraz też o nie tylko uzdrowiskowych, ale też rozrywkowych klimatach miejsc na Kresach, w których właśnie można było jechać do wód. Będziemy też się spotykać z Mirosławą Truchtą-Nowicką. Jest to artystka, która tworzy w papierze, tworzy w niesamowity sposób rzeźby, instalacje. Jej wystawa ma tytuł To i w Noc Muzeów będzie ostatni dzwonek, żeby ją zobaczyć. Będzie spotkanie z artystką. Ono jest Tak.
Czyli finisaż wystawy, tak? Już.
Tak jest. <laughs> Już będziemy się niestety musieli z nią pożegnać. Finisaż wystawy zatytułowany Synonimicznie. Wystawa, która otwiera w nas no, bardzo, bardzo głęboko zamknięte czasami emocje. I te spotkania z panią Mirosławą są niesamowite. Czasami jest tak, że po jakimś wykładzie czy spotkaniu zadaje się magiczne pytanie, czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania i różnie to bywa, natomiast na spotkaniach z panią Mirosławą wszyscy chcą coś od siebie dodać i podzielić się tym, jak odbierają jej sztukę. Będzie też można coś od siebie napisać po prostu i na takich malutkich karteczkach, jak to dokładamy podpisy do eksponatów, podzielić się swoimi przeżyciami na temat tych niesamowitych prac artystycznych. Będziemy też w Domu Poezji mieli okazję posłuchać brata poetki, pana Zbigniewa Mega, który opowie o Halinie Poświatowskiej. Spotkanie zatytułowane Kocham życie przyjacielu.
A na wystawie stałej Sztuka Polska XIX-XX wieku dr Katarzyna Sucharkiewicz, kierowniczka działu sztuki, opowie nam o Jerzym Nowosielskim. Myślę, że też to jest dobra okazja, kilka jego prac jest prezentowanych na tej wystawie, aby poszerzyć swoją wiedzę w tym zakresie.
Pani dyrektor, i tutaj robimy przerwę muzyczną, a za chwilę jeszcze porozmawiamy o Nocy Muzeów, bo to jeszcze nie wszystkie propozycje, jakie dla Państwa mamy.
Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
Dzisiaj o poranku zachęcamy Państwa do spędzenia jutrzejszego wieczoru i może części nocy także w Muzeum Częstochowskim. Naszym gościem jest pani Katarzyna Ozimek, dyrektor Muzeum Częstochowskiego. Przed nami Noc Muzeum. Już mówiliśmy oczywiście o kilku tych ważnych, ale jeszcze nie wszystkich propozycjach, jakie muzeum ma dla nas. Etnobotanika w muzeum to jest też taka propozycja, na którą chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, bo to jest, myślę, bardzo ciekawa inicjatywa nie tylko dla dorosłych, ale także dla dzieci.
Tak jest. Jest to rzeczywiście propozycja warsztatów dla dzieci. Będziemy się mogli na nich spotkać w Kamienicy Mieszczańskiej przy ulicy Katedralnej. Mały botanik, zielnikowa przyroda. Są to zajęcia przyrodniczo-etnograficzne. Prowadzi je pani Elżbieta Janik z działu przyrody i Agnieszka Ciuk-Koćwin z działu etnografii. Będziemy mogli się zapoznać z zielnikami, które mamy w zbiorach i wykonać swoje własne prace. Oprócz tego odbędzie się wykład pani Eweliny Mędrali-Młyńskiej, kierowniczki działu etnografii, etnobotanika w muzeum w świecie naparów, wyciągów, eliksirów, botaniczne właściwości ziół oraz ich zastosowanie w tradycji ludowej. I muszę tutaj też wspomnieć, że projekt ten będzie miał swoją kontynuację. Wczoraj otrzymaliśmy świeżą informację, że dostał dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w programie Etnopolska.
To gratulujemy oczywiście.
Dziękuję.
A zachęcamy Państwa także do wzięcia udziału w konkursie, jeśli chodzi o Noc Muzeów. Nie wiem, czy pani dyrektor zdradzi, co można wygrać, ale być może pani dyrektor, to ten muzealny chochlik i konkurs z nagrodami, to co właściwie?
Nagrody niespodzianki, ale myślę, że każdy będzie zadowolony. To są nasze gadżety muzealne, które pozwolą na kontynuację zabawy w muzealnictwo i z muzeum. Mamy ciekawe gry, które pozwolą o nas nie zapomnieć.
A ten konkurs będzie polegał na czym? Trzeba będzie uważnie wystawę oglądać?
Trzeba będzie uważnie wystawę oglądać. To też jest taka specjalna noc dla muzeów i pozwalająca na to, żebyśmy troszeczkę byli mniej poważni niż zwykle, więc gorąco zapraszamy, bo będą się działy rzeczy niezwykłe. I na tych wystawach, na których standardowo będziemy się spodziewać takich czy innych konkretnych eksponatów, no będą się też znajdowały obiekty, rzeczy, które co najmniej nas zadziwią. Ja może nie będę zdradzała konkretnie, ale gdybyście Państwo pomyśleli o dziku, to raczej na jakiejś takiej przyrodniczej wystawie by się chyba znajdował.
Mhm.
A tutaj trzeba go będzie troszeczkę poszukać. Myślę, że dzik będzie damą w tym roku. Tak delikatnie zdradzę.
Taka podpowiedź już, taka podpowiedź. Czyli co, na przykład telefon komórkowy znajdziemy na wystawie o kulturze łużyckiej, tak? Tak na tej takiej zasadzie.
Proszę szukać, ja już nic więcej nie powiem.
Dobra. Nie dopytujemy, w każdym razie zachęcamy Państwa do wzięcia udziału w tym konkursie, nagrody zacne.
<laughs>
No a jeszcze nie tylko Muzeum Częstochowskie do swoich poszczególnych placówek nas zaprasza, ale są też instytucje, pani dyrektor, które z muzeum w Noc Muzeum współpracują i to jest na przykład Archiwum Państwowe, z tego co wiem.
Tak jest, to jest Archiwum Państwowe w Częstochowie. Na szczęście współpracuje z nami nie tylko w Noc Muzeów, bo organizujemy razem wiele projektów, a w Noc Muzeum Archiwum Państwowe otworzy swoje magazyny archiwalne, będzie można do nich wejść. To jest też niezwykle ciekawa inicjatywa i oferta i gorąco zachęcam.
Zapraszamy Państwa oczywiście do wszystkich placówek muzealnych na Noc Muzeum. Szczegóły można znaleźć na stronie internetowej muzeum. Tam jest cały harmonogram wypisany poszczególnych spotkań, co o której godzinie. No jedyny minus jest taki, że jeżeli ktoś chciałby wszystkie te atrakcje, tak w cudzysłowie powiem, odhaczyć sobie, no to chyba nie da rady, bo one są jednak gęsto troszeczkę zaplanowane.
Obawiam się, że z tej oferty trzeba jednak będzie wybrać dla siebie rzeczy najbardziej interesujące, do czego gorąco zachęcam.
Wybrać.
I trudno się tej imprezy troszeczkę, jesteśmy po prostu muzeum wieloobiektowym, które ma mnóstwo wystaw stałych i czasowych. Staraliśmy się, żeby ta oferta mogła trafić do różnych osób z różnymi zainteresowaniami, no ale niestety niektóre Niektóre po prostu imprezy, które są w ramach Nocy Muzeów realizowane, troszeczkę się czasowo zazębiają, więc nie sposób będzie skorzystać ze wszystkiego.
I proszę pamiętać o ramach czasowych. Zaczynamy o godzinie 16, ale kończymy o 23, a to oznacza, że ostatni zwiedzający do muzeum wejdą no tak mniej więcej pół godziny przed 23.
Tak jest.
Tak, to się zgadza.
Tak jest, tak jest.
Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Państwa zapraszam do wzięcia udziału w tej wspaniałej akcji, jaką jest Noc Muzeów, a naszym gościem dzisiaj była pani Katarzyna Ozimek, dyrektor Muzeum Częstochowskiego. Bardzo dziękuję, pani dyrektor.
Ja również bardzo dziękuję.